Taki klenik. No i wraca do wody. Wraca sobie do wody. Taki leszczyk. A tu jest takie cudko. Pokazuję, bo po prostu zejść tutaj jest bardzo ciężko. Odepnę leszczyka. O, już się wypiął. Wypiął się i może wracać. Wracać, pływać dalej.
Witam was bardzo serdecznie.
A szczególnie tych, którzy usuwają komentarze spod filmów moich. Usuwają i uważają, że to jest fair. Żebyście nie wiem co usuwali i co robili, to jesteście na pozycji straconej. To wam gwarantuję. Będę ciągnął tą sprawę do skutku. Ale witam tych również, a może przede wszystkim wędkarzy, e, takich, którzy nie mają nic wspólnego z tą bandą, która włada YouTube kropka P L. YouTube kropka P L. E, pokazałem wam parę traczy, nurogęś. I ta para traczy szykuje się do rozrodu. No, łowi rybki tam. To są również szkodniki z punktu widzenia wędkarskiego, gospodarczego, jeżeli chodzi o gospodarkę rybacką, bo no, są nie mniej groźne od kormoranów. Również pożerają bardzo duże ilości ryb, szczególnie drobnicy. No, ale to nie można tak oceniać zwierząt, bo każdy ma prawo żyć na tej planecie. One były przed nami wcześniej i powinny być szanowane przez nas, a nie tępione. W ogóle miałem się nie odzywać, dlatego że po prostu no, pokazałem wam rybki. Leszcza złowiłem na takim wypłyceniu na obrotówkę. Na taką tradycyjną obrotówkę. Na wypłyceniu, ale go musiałem przyciągnąć pod skałę, bo stałem na skałach, jak widzieliście. Ale miałem inne zdarzenie i dlatego włączyłem aparat, żeby wam powiedzieć w odniesieniu do tych ptaków, które są nad wodą. No, pokazałem wam tracze, ale powiem wam o tym zdarzeniu. Otóż rzuciłem tego swojego woblerka, na którego złowiłem jazia, tego woblerka. Ja sam robię te woblerki, one nie są lakierowane. W tej chwili będę używał takich przynęt. Cały sezon przypuszczalnie większych, mniejszych, różnych, dlatego że te swoje prototypy oszczędzam. One leżą do produkcji, są przygotowane. Ale wracając do tego woblerka, tego, to wam powiem tak. To jest oczywiście jedna kotwiczka, tylko widzicie, nawet nie ma uchwytu do zawieszenia drugiej kotwiczki. Bez zadziorów kotwiczka. Ale wam powiem tak, że puściłem tego woblerka z nurtem. Jest wysoki przybór w tej chwili wody. Puściłem go z nurtem, żeby dopłynął do miejsca, gdzie mogą być ryby. Do takiej zatoczki. I spływał sobie ten woblerek i w tej zatoczce były kaczki. Para kaczek krzyżówek. Przeważnie no, one właśnie na takich zastoiskach sobie tam siedzą i teraz również się szykują do godów. I ta para mm, obserwowała ten spływający wobler, a jak widzicie, on jest jasny, to jest wobler pływający i było mu widać grzbiet. I w pewnym momencie samica kaczki krzyżówki wystartowała do tego woblera z taką szybkością, że ja ledwo zdążyłem w ostatniej chwili, podciągnąłem, szarpnąłem i ona się wystraszyła i zrezygnowała z pochwycenia tego. Wiecie dlaczego? Dlatego, że myślała, że to jest kawałeczek chleba. One są całą zimę karmione przez ludzi, szczególnie na mostach, gdzieś tam ludzie rzucają im z mostów jedzenie, no chleb przeważnie.
Teraz są porobione takie kaczkomaty, gdzieś tam słyszałem, można za niewielką opłatą po prostu kupić karmę, paszę dla kaczek, krzyżówek i łabędzi i tam je w zimie dokarmiać. Ale ludzie generalnie takie niezjedzone pozostałości chleba, pieczywa wrzucają do wody i te kaczki to znają. I myślała ta kaczka, że to jest kawałeczek chleba, bo tak to wyglądało rzeczywiście. Tylko dlatego mogła do tego startować. No ale zapobiegłem jej zahaczeniu, bo niestety gdybym ją zahaczył, żyłkę mam zero dwadzieścia osiem, bo ja grube żyłki stosuję, także przypuszczalnie, no, ale nawet gdyby zerwała, no to wtedy no tragedia, no, chociaż to są haczyki bezzadziorowe, ale nie wiem, czy by mogła się tak łatwo pozbyć tego z dzioba, gdyby tam jej się do tych tkanek gdzieś wbiło. Także no takie miałem zdarzenie. No i cóż, chyba na tym będę kończył, bo jeszcze do wieczora mam trochę czasu, ale idę jeszcze połowić w takie pewne miejsce, może jakieś okonki się trafią. No jak coś złowię, to wam jeszcze może pokażę, na wszelki wypadek. Na razie! Na koniec takie coś.
Szczęście.
No, to znaczy szczęście, patrz pan jaki pogryziony.
A co to jest?
Szczupaczek.
O bo...
Na woblerka mi wziął, no. Ale gdzie on cały w ogóle ogon ma? Myślę, że go widzicie, no. Także puszczam rybkę. Tragedia.
Tak, tak, tak. Ale on, on zostanie zjedzony.
<laughs> No nie, ja go tutaj woda! Woda!
Ale on zjedzony zostanie, kanibalizm.
Wypuszczam! A, kanibalizm, zgadza się. No, buźka. Hop. Radź sobie tam. Także na koniec już powyłączałem. Ludzie się zwijają, tam był ktoś na rybkach też, tu facet. Nic niestety. No, ten mi się trafił, tamte ryby, co wam pokazałem. Na razie ho.
I teraz jest taka konkluzja do tego filmiku. A mianowicie, czym ten filmik jest nieodpowiedni, w jakim sensie on jest nieodpowiedni do tego serwisu, na przykład w zestawieniu z filmami takiego wędkarstwo Lucio, łowca, oczywiście łowca w cudzysłowie, jakiegoś tam Marfisz, jakiegoś tam Pawła Kukły, czyli wędkarskiej tuby, no byłej, nie wiem, czy on ma jeszcze to konto, mnie oni zawsze atakowali, mnie prześladowali po prostu. A za to, że byłem dla nich niewygodny, dla ich bezczelnej, zarobkowej działalności w tym serwisie, zarabianiu na filmach, od której to działalności płacą znikome podatki dla budżetu państwa, rzędu jednego do półtora procent z górą.
A zarabiałem krocie i byłem niewygodny, dlatego mnie po prostu atakowali. Ale czym ten filmik, który teraz się wyświetlił, różni się jakością od filmów, które oni prezentują, a przede wszystkim, czy on jest gorszy? Owszem, jakością może obrazu się różni, bo ja nie używam ekstra sprzętu, ekstra kamerek za drogie pieniądze, bo ja nie zarabiam na filmach, więc po co mi taki sprzęt? Nagrywam zwykłym, dostępnym sprzętem za nieduże pieniądze. Jak mi spadnie do wody, bo jestem niezwykle aktywny, to nie będę żałował, kupię sobie drugi taki aparacik do, do kręcenia filmików. Ale pytam, a szczególnie hejterów, no bo do nich to teraz mówię, czym taka moja publikacja filmowa, która była przed chwilą wyświetlona, różni się, jeżeli chodzi o treść? Bo tu w tym przypadku liczy się treść tej publikacji, a nie wasze wymagania co do jakości obrazu. Głos chyba jest słyszalny, więc taka publikacja się składa z dwóch zasadniczych elementów, czyli wideo oraz audio. Więc wideo może wam nie odpowiada, no bo macie tak wysublimowane wymagania, że nie będę naginał się do was, żeby was zadowolić, bo i tak będziecie hejtowali. I tak, żebym nawet kupił najdroższą kamerę, najlepszy sprzęt, najlepsze filmy wędkarskie kręcił, to i tak będziecie mnie atakowali i hejtowali. I tym bardziej będziecie atakowali, tym bardziej, bo was zazdrość będzie tak rozpierać, że po prostu, no, nie wytrzymacie. Musicie zhejtować i to masowo. Masowy atak będzie wtedy. Na moje publikowane w tym serwisie przekazy w postaci stricte wędkarskich filmów. Stricte wędkarskich filmów, powtarzam. To nie wytrzymacie. Będziecie po prostu tak bombardować, że ten cały YouTube będzie pękał w szwach. Ale pytam was, oczekując waszych odpowiedzi, hejterki pod tym filmem. Czym ta publikacja wam podpadła, nie spełnia waszych warunków, wymogów, gustów, czym? W zestawieniu z filmikowymi gniotami, na przykład niejakiego wędkarstwo luciołowca, ja zawsze łowca dodaję do tego jego loginu cudzysłów, więc łowca w cudzysłowie, czy ona jest taka zła? Tam on na swoich publikacjach pokazuje podpiętego karpia z reguły, karpia i ma na przykład za jeden dzień dziesięć tysięcy wyświetleń, odsłon. To więc ona jest gorsza od tamtych tych gniotów, powtarzam, tego luciłowcy czy innego cwaniaczka z tego tu serwisu. Ona jest taka zła.
Przecież ta publikacja za na przykład rok czasu będzie miała pięćdziesiąt wyświetleń. pięćdziesiąt wyświetleń, powtarzam. I to z górą. No może będzie miała ze sto, ale powtarzam, że za rok czasu. Ze sto wyświetleń będzie miała odsłon za rok czasu. No i co się w tym serwisie dzieje? Dlaczego jestem tak traktowany? Zobaczcie na moim kanale, ile mają wyświetleń inne moje wędkarskie filmy. Stricte wędkarskie. To jest co? Jestem psychicznie chory, do choroszki się nadaje? Według was? Hejterki posrane, śmieci internetowe? Na razie.